Jako inżynierowie w swojej pracy zawodowej rozwiązujemy lub będziemy rozwiązywać mniejsze i większe problemy inwestorów, którzy do nas z nimi przychodzą. Przykładowym problemem może być zaprojektowanie hali stalowej o zadanych wymiarach. Znając specyfikę problemu, potrafimy rozbić go na mniejsze zadania. Powiedzmy, że chcemy określić wymiary i profile powtarzalnej ramy płaskiej, która jest głównym elementem składowym naszej hali. Rozwiązanie tego zadania zdecydowanie może przyspieszyć oprogramowanie inżynierskie wykorzystujące metodę elementów skończonych, w skrócie MES. I dobrze jest mniej więcej wiedzieć, na czym ta metoda się opiera. Metody obliczeniowe, takie jak MES, stosuje się dla modeli koncepcyjnych prawdziwych zagadnień. Nie rozwiązujemy więc prawdziwego zagadnienia samego w sobie. Model koncepcyjny możemy rozwiązać i na podstawie tego rozwiązania skutecznie podjąć decyzję np. o doborze profilu stalowego danego pręta, gdy fizyczna natura zagadnienia jest wystarczająco zrozumiała. Tworząc model koncepcyjny, powinniśmy dążyć do wykluczenia zbędnych szczegółów i uwzględnić wszystkie istotne cechy rozpatrywanego problemu, aby model mógł opisać rzeczywistość z wystarczającą dokładnością. Eliminujemy więc z rzeczywistego obrazu hali stalowej większość elementów architektonicznych i instalacyjnych, traktując je w sposób koncepcyjny jako obciążenia, pozostawiając jedynie najważniejsze informacje o geometrii. Po doborze modelu koncepcyjnego konstrukcji, kolejnym etapem analizy numerycznej i analitycznej jest definicja modelu strukturalnego, zwanego też modelem matematycznym. Model strukturalny musi obejmować trzy podstawowe aspekty. Opis geometryczny konstrukcji za pomocą elementów geometrycznych, punkty, linie, powierzchni, objętości, matematyczny opis podstawowych praw fizycznych regulujących zachowanie się konstrukcji, to jest równania równowagi sił i warunków brzegowych, oraz opis właściwości materiałów i obciążeń działających na konstrukcję. Ten sam koncepcyjny model konstrukcji można analizować przy użyciu różnych modeli strukturalnych w zależności od dokładności lub prostoty niezbędnej w analizie. Dla przykładu, ramę płaską składającą się z dwuteowników stalowych możemy zamodelować powłokowo, jak widzimy na ekranie, lub użyć modelu prętowego, który zazwyczaj używamy w praktyce inżynierskiej ze względu na prostotę i wystarczająco użyteczne dla potrzeb inżynierskich wyniki. Oczywiście model powłokowy ma wiele zalet, ale projektowanie w taki sposób jest zdecydowanie dużo bardziej czasochłonne i wymaga dużo więcej doświadczenia. Kiedy wprowadzimy do programu MES model strukturalny, musimy podzielić go na elementy skończone. Czasami robimy to już podczas wprowadzania modelu strukturalnego do programu, na przykład dzieląc ramę naszej konstrukcji na pręty. Program zapisze opis modelu strukturalnego, a więc geometrię, parametry materiałowe, obciążenia i tym podobne, w formacie macierzy, na których zostaną wykonane obliczenia.
Rozwiązaniem modelu obliczeniowego są przemieszczenia węzłów. Na podstawie tych wartości, z wykorzystaniem tzw. funkcji kształtów, program MES potrafi obliczyć przemieszczenia, odkształcenia i siły wewnętrzne w dowolnych punktach elementów skończonych. Wyniki takich obliczeń odbiegają od wyników w 100% dokładnych, ale w większości przypadków są w zupełności wystarczające do przewidzenia zachowania się konstrukcji oraz podjęcia decyzji, np. o wybraniu takiego czy innego przekroju na profil słupa. Jak to mawiał George Box, jeden z najlepszych statystyków XX wieku, wszystkie modele są złe, ale niektóre są użyteczne. Dużą zaletą programów inżynierskich MES są wbudowane moduły do wymiarowania konstrukcji stalowych, żelbetowych czy też drewnianych. Przyspiesza to zdecydowanie proces projektowania. Nie można jednak tego traktować jako czarnej skrzynki, do której nie wiemy, co należy wprowadzić i jak ona funkcjonuje. Znajomość metody wymiarowania i konieczność określenia parametrów w tej metodzie, których program nie jest w stanie samodzielnie dobrać, jest kluczowa dla obliczeń. Jako przykład możemy wymienić współczynniki długości wyboczeniowych, które należy określać samodzielnie. W angielskiej nomenklaturze funkcjonuje określenie GIGO w rozwinięciu garbage in, garbage out, a więc wyrzucając śmieci, otrzymamy śmieci. I tak należy traktować obliczenia za pomocą programów MES. Nikt z nas nie chce zaprojektować konstrukcji w sposób błędny. W kolejnych lekcjach postaram się wytłumaczyć zagadnienia w taki sposób, aby każdy, kto przerobi materiał, był w stanie zaprojektować konstrukcję w pełni poprawnie.